Dzień dobry, tu ja mówię. Zrobiłem dzisiaj prawie 1000 km. Pojechałem z porządnej wsi, wyjechałem, przepraszam, z porządnej wsi Biskupin. Trafiłem do wioski Warszawa. Miałem dzisiaj mieć rozprawę, jedną z wielu. Państwo tak się tutaj martwicie, benzyna po tyle, kredyty po tyle. Co byście zrobili, jakbyście mieli gdzieś tam 6 czy 7 wokand i to karnych na zapleczu? Podpowiem wam, co macie robić. Nic nie macie robić, kompletnie się niczym nie martwić. Sądy są dla ludzi. A poza tym zawsze jest jeszcze apelacja. Pojechałem, proszę Państwa, na wokandę i co? I wróciłem z pustymi ręcami, bo przeciwnik procesowy swoim starym zwyczajem, to jest taki dzielny, odważny, jeden z odważniejszych w gębie przeciwników procesowych. Nie będę wymieniał jego imienia, nazwiska Państwo się i tak domyślicie, o kogo chodzi. Po raz kolejny, proszę Państwa, się rozchorował, wziął przed całą wakandą i po raz kolejny, no nie mogę powiedzieć na jaką chorobę, ale powiem Państwu, że no, moja satysfakcja jest taka, że pan posiada w tej chwili o 8 cm krótszy interes, pomimo trzech dawek. Proszę Państwa, a jeszcze się możecie domyślić, o kogo chodzi. Jak się nie domyśliliście do tej pory, gdy powiem, o kim dzisiaj chcę mówić. A chcę mówić o panie Marinie Owsiannikowej. To jest taka radziecka bohaterka. Ja ciągle posługuję się terminologią radziecka i Rosja radziecka, bo jak dla mnie tam się niewiele zmieniło, z wyjątkiem jednej rzeczy, która jest akurat pocieszająca. ZSRR to było państwo bandyckie, państwo brutalne, komunistyczne, ale od strony chociażby służb specjalnych, czyli słynnego KGB i GRU, zorganizowano na pewno perfekcyjnie. To samo dotyczyło poziomu militarnego. No teraz Państwo, jak widzicie, to wygląda tak, jak wygląda i dzięki Bogu, że tak wygląda. Dlatego trzymam się tej terminologii Związek Radziecki, czy Rosja Radziecka, tak precyzyjniej. No również dlatego, że na czele tego państwa przecież siedzi wychowany przez KGB bandyta i to musicie Państwo wiedzieć, że to jest autentyczny bandyta, bo ten człowiek, czy raczej człowiekopodobna postać z całą pewnością zamordowała to fizycznie nie jedną osobę. Mniej więcej tak wyglądają, no nie mniej więcej, ale dokładnie tak wyglądają szkolenia tych najbardziej cennych agentów rosyjskich, że oni są poddawani większym eksperymentom psychologicznym niż swego czasu historyczni janczarzy. Chyba tak to się mówi, zawsze mi się tak to myli. Janczary, czyli te dzwonki z janczarami, czyli tymi tureckimi dla odmiany wychowankami, względnymi wojownikami. Proszę Państwa, tak czy inaczej, rzeczona Marina Owsiannikowa zasłynęła przez parę dni jako bohaterska, jak to zwać u nich tam w tej ichniejszej terminologii, dysydentka chyba. No w każdym razie wlazła do telewizji z planszą koniec wojny po radziecku napisane i po angielsku. Proszę Państwa, może ja jestem wredny, może ja zbyt często się odwołuję do swojej intuicji, no ale mnie wystarczyło na tę panią popatrzeć, żeby wiedzieć, jak niewiele ta pani ma wspólnego z odwagą, jak bardzo ta scenka śmierdzi z daleka. No ale czasy też mamy takie, że o pewnych scenach można mówić, że brzydko pachną, a o innych nie, bo się jest posądzanym o brak wrażliwości, brak empatii i próbę sabotażu przyjmowania kilku milionów uchodźców do Polski. W tym przypadku, proszę Państwa, można być bezpieczny. Można spokojnie sobie jechać po pani Marinie Owsiannikowej. Czy ja dobrze w ogóle wymawiam to, proszę Państwa, po 10 godzinach jazdy to mogę coś tam pomylić. Sprawdzicie Państwo. Pomożecie, tak? Jakbym coś bredził, jakbym pomylił nazwisko, to proszę sprawdzić. Ale wydaje mi się, że Marina Owsiannikowa. Wlazła do telewizji z tym napisem, wystarczyło, że na nią popatrzyłem, wiedziałem, o co chodzi. No i teraz, jak już też ukraińscy deputowani się wypowiedzieli na temat tej pani, że jest to ustawka, wypowiedziało się też parę innych fachowców i ekspertów, a to jest rzadkość, bo wiecie Państwo, jaki jest bat zawsze w takich sytuacjach. Ha, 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 hi, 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 spisek. Tak, wiadomo, starsi bracia wieże i cykliści. Ale co w tym wszystkim, proszę Państwa, jest ważne, bo ja gadam i o Związku Radzieckim, i o podróżach, i o Wakandzie, a ważne w tym wszystkim jest, proszę Państwa, to, że taki numer może zrobić tylko ktoś wysoko postawiony. W Rosji Radzieckiej takie rzeczy nie odbywają się bez pozwolenia wierchuszki. Aha, no jeszcze dodam, że pani, której groziło 15 lat więzienia, zapłaciła bodajże 30 tysięcy rubli mandatów. Tylko wiecie Państwo, ile te ruble są tam warte, bo trzeba było zajrzeć do kursu. Nie wiem, może 150 zł, to niech będzie 1000, ale wątpię, żeby aż to była taka kwota. No to jest śmieszne w porównaniu z tym, co się z opozycjonistami w Rosji robi. Na co to wskazuje, proszę Państwa? To zdecydowanie wskazuje na ustawkę. Tylko pytanie teraz, kto ustawił tę panią? Kto ją ustawił? No, mogły to zrobić dwa ośrodki. Ośrodek kremlowski pod póki co jeszcze Putinem i oligarchowie albo część ośrodka kremlowskiego przeciw Putinowi. A gdyby stało się, proszę Państwa, tak, że Putin traci kontrolę nad propagandową telewizją, no to już jest bardzo poważny sygnał, że pora pakować manatki i szczoteczkę. Albo też i wyciągać z butów sznurówki i pasek. Chociaż myślę, że starym radzieckim i rosyjskim zresztą zwyczajem też, no tu będzie albo zawał, albo emerytura, albo przyczyny zdrowotne i emerytura. Jest to poważny sygnał. Jest to poważny sygnał, bo tak jak mówię, między bajki można włożyć to, że jakaś tam bohaterska, wybotoksowana panienka wyłazi na wizję z takim napisem i wiedząc, mając z tyłu głowy taki ciężar jak 15 lat jakiejś Kołymy czy innej Syberii. A u nich to ciągle funkcjonuje. Jeśli to jest robota samego Putina, no to to jest proste, co to nam ma mówić. No to nam ma mówić, że w Rosji radzieckiej jest demokracja, że każdy się może wypowiedzieć, nawet w publicznej telewizji, no bla, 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 no stary KGB-owski numer. Ale jeśli jest to robota oligarchów, którzy w ten sposób przekazują informacje społeczeństwu w Rosji radzieckiej, że kończy się pewien etap, a przede wszystkim wysyłają sygnał Putinowi, że już mają poustawionych pewnych ludzi i pewne ośrodki, no to proszę Państwa, sensacja na Wembley, jak mówił klasyk, tylko że nie na Wembley, A w Moskwie, no ale zobaczymy, to jest jeszcze za mało, jeden taki incydent, chociaż jak na Rosję radziecką to jest bardzo poważna rzecz. Takie rzeczy tam się nie dzieją przypadkiem, to jest bardzo poważny sygnał wysłany. Tylko jeszcze trzeba poczekać na to, aby zweryfikować, z którego miejsca naprawdę został wysłany, bo ta interpretacja ukraińskiego deputowanego, ona oczywiście jest propagandowa w drugą stronę. No to jest na rękę Ukrainie, aby sprzedawać tego rodzaju interpretacje. Nawiasem mówiąc, proszę Państwa, dla mnie jest prawdziwym szokiem to, co się dzieje na froncie propagandowym. No, Ruscy zbierają takie baty od Ukraińców, którzy zresztą stosują ruskie metody propagandowe, ale naprawdę no, sucha nitka nie zostaje na Putinie i na Rosji radzieckiej. Przy tej propagandzie, jaką uprawiają Ukraińcy i uprawia no, skądinąd aktor Zełenski, czy z tym nazwiskiem mam też problemy, bo to jest poprzestawiane te literki, aż się prosi, żeby było Żełeński albo Żeleński, a to chyba jest Zełenski. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. No, szczególnie też nie wierzymy aktywistce, czy nawet <coughs> przepraszam, czy nawet nie aktywistce, tylko po prostu pracownicy tej telewizji, która nagle poczuła zew bohaterstwa i wykonała taki numer. Natomiast przyglądamy się całej tej historii, bo ona jest bardzo ciekawa i z biegiem czasu może nam powiedzieć więcej. No też są jakieś przecieki, że niby się Ukraińcy dogadali z ruskimi, przynajmniej wstępnie, a to znów przemawia na niekorzyść Putina, bo to jest prawdziwa klęska, że Putin po pierwsze nie osiągnął swoich celów w takim czasie, jak zamierzał, że miało być to kilka dni, a po drugie po niecałych 3 tygodniach no już narobił w portki na tyle, że chce się dogadywać i z jakąkolwiek twarzą z tego wyjść. Ale w moim przekonaniu Putina jako polityka sprzed agresji na Ukrainę już nie ma. Już to nie jest realne, aby on mógł dalej sprawować funkcję prezydenta Rosji na takim, no nie chcę powiedzieć poziomie, bo to rzeczywiście żadnego poziomu było, ale Z takim respektem, o, to jest lepsze słowo, z takim respektem, jak to robił do tej pory, no on po prostu na Zachodzie i wszędzie indziej jest spalony. Nawet jeśli weźmiemy pod uwagę, że to jest polityka, w polityce to jest moment, żeby się obrócić na pięcie, no to byłoby to, proszę Państwa, naprawdę arcytrudne, arcytrudne, no i wymagałoby sporo czasu, no powiem szczerze, Rosja czasu na to czasu za bardzo nie ma, bo jeśli nie zrobią czegoś, co będzie dawało powody Zachodowi, a dla nas to by była fatalna informacja. Gdzieś napisałem felieton i podtrzymuję to zdanie, że najlepsza opcja paradoksalnie to by było tkwienie Putina na urzędzie i taka słaba, odizolowana Rosja radziecka od świata, od Europy i przede wszystkim od Polski, bo to jest dla nas najważniejsze. A gdyby się zdarzyło tak, że Putin bardzo szybko zostanie wymieniony i to jeszcze na kogoś bardzo europejskiego, no to Państwo wiecie, czym to grozi. To grozi podziałem na strefy wpływu pomiędzy Niemcy i Rosję, no a my jesteśmy jak zwykle w tym imadle. No nic, zobaczymy. Zawracałem Państwu głowę tym pozornym incydentem, ale to jeszcze raz powtórzę, to nie jest incydent, biorąc pod uwagę, w jakim miejscu się wydarzył i kto może za nim stać, a mogą za nim stać tylko i wyłącznie dwa obozy, albo obóz putinowski, albo obóz antyputinowski. Jeśli się wyjaśni ta zagadka, to będziemy wiedzieli znacznie więcej i będziemy może mogli porozmawiać o tym, czego nowego się dowiedzieliśmy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.